Cześć wszystkim, BMW E81, E87, E90. Wymiana łącznika stabilizatora. Czyli tak, ściągamy koło, to chcemy wymienić. W moim przypadku wymieniam, bo nie mogę niżej dać już zawieszenia i zaczął mi już, jak widzicie, przestrzeni nie ma i stuka, więc jest do wymiany. Ja sobie włożę takie skrócone, regulowane. Ma jakieś tam możliwości ustalenia długości, ale to nieważne. W każdym wypadku tak samo się to robi. I tak, tu od tyłu 17, od przodu 17. Odkręcamy górę, odkręcamy dół, z dołu będzie trochę więcej zabawy, bo tam trzeba będzie już grzechotką, już nie będzie można sobie wjechać udarem, bo nie ma jak, ale nic prostszego. Czyli odkręcamy u góry, u dołu, a że jak założyć, to Wam pokażę, bo zawsze jest, to się troszeczkę wtedy rozjeżdża i trzeba po prostu sobie lekko jeszcze podnieść później ten cały wahacz, podlewarować wahacz, żeby poszło lekko do góry. I wtedy ładnie sobie trafimy w ten otwór. Dobra, ja to sobie odkręcę i zaraz się widzimy. No i po uwolnieniu tej nakrętki przeważnie jest taki problem, że to naprężenie jest dość duże. Bierzecie sobie lewarek, podpieracie sobie wahacz i kręcicie. Podnosicie troszeczkę koło, patrzcie sobie, co się dzieje. Wyprostowało się i można już to pchnąć i ładnie wyciągnąć. Więc poluzujemy. Druga strona tak samo i tak samo wkładamy. No i dolna śruba. 16 nasadka, 17 klucz. Tu u góry coś nie chciała 16 wchodzić, więc nie wiem. Możliwe, że była po prostu już ta nakrętka taka brzydka. Klucz zaparty o wahacz, żeby było łatwiej. Nie trzeba dwóch rąk. Klucz się zapiera, można mu sobie siłę przyłożyć i fajnie się odkręca. No i mamy ściągnięty. Ja sobie stworzyłem, patrzcie, to jeszcze oryginalne BMW. Ja sobie stworzyłem taki łącznik. Łącznik to jest oryginalny, to jest jeszcze, tutaj nic nie stuka. Kurczę, dobra część. Na pewno nie wyrzucę. <laughs> Wyczyszczę i zostawię. W razie gdybym wracał do oryginalnego zawieszenia, wszystko mam. Na razie co? Znowu trzeba będzie podłożyć Pod wahacz podkładamy znowu lewarek. Tam sobie przykręcamy, podnosimy, wkładamy tutaj i skręcamy. Kąt ustawiłem. Nic specjalnego, tu widzę, że jeszcze jest tulejka. Jakby chyba ten, nie wiem, czy ten otwór jest tutaj odpowiednio duży, ale zobaczę zaraz w tym wahaczu, czy ta tulejka jest potrzebna. Myślę, że to jest coś takiego, żeby przejść, zmienić średnicę tego gwintu. Jeżeli sobie jeszcze robicie coś takiego jak ja, czyli zmieniacie sobie to, żeby tą długość, to od razu dwa takie same sobie zróbcie, <laughs> żeby kąty i długości się zgadzały. No i tyle. Ja jeszcze sobie te wszystkie gwinty, które sobie wystają, posmarowałem smarem. Akurat miałem taki o, pod ręką jakiś tam smar do wysokotemperaturowy do układów hamulcowych. Smar jak smar. Ten będzie taki bardzo gęsty, więc się długo <laughs> będzie trzymał. Więc wszystko posmarowane z jednej, z drugiej strony. Tu jak macie wszystkie te takie, tu też jest smarem posmarowane, tylko takim sprayu ten gwint. Ale jak macie tutaj ten otwór, gdzie wchodzi, akurat tu wchodzi jakiś tam torksik albo imbusik czy coś, zabezpieczcie to sobie, bo to za rok, dwa zajdzie syfem, plus zacznie korodować mocno i później jest ciężko, żeby to cokolwiek z tym zrobić, żeby to odkręcić bez uszkodzenia i taki wtedy trzeba będzie tu wpadać z kątówką i to wycinać. Dobra, dzięki za oglądanie. Ja idę robić drugą stronę. Zobaczymy, czy to się będzie lepiej prowadziło, bo jest, wydaje mi się, że przez te łączniki te zawieszenie nie pracuje tak jak trzeba. Ogólnie jest strasznie spięty ten samochód. No ale ten łącznik to tragedia, to był. Patrzcie się teraz, jaka jest różnica, tam już był, tam leżał na tym wahaczu, a teraz jaka jest odległość. Więc zobaczymy, czy to pomoże. Dzięki za oglądanie, hej.